Siema, w tym filmie pokażę wam mój jeden z najgorszych startów serweru na serwerze Tired S M P. Jeżeli jeszcze przed tym zostawcie suba i łapkę w górę, a ja już bez, bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Mogę powiedzieć tyle, że oficjalnie Tired S M P oficjalnie otwarte, lecimy!
Eletrian! Iu.
Chcesz perełkę. Ej, k-, k-, którym się... Dobra.
Będę szybszy od niego! Do drzewa. Iu.
Dawaj go, dawaj go, koala, dawaj go.
Ten, co już zginął.
Ale pewnie zapytacie, na, na czym polega Tired S M P. Są tam klasy, jak na plemię S M P. Moją klasą jest Enderman. Dzięki niej mogę, klikając F, cyknąć P perełkę. Działa co, co dwie sekundy. Jednak wroga to, jednak woda to, to mój wróg. Prze, prze, przez nią mogę umrzeć, bo tam zadaje mi się damage. Tak jak prawdziwy Enderman. Również na serwerze jest mechanika lifesteal, przez co rozgrywka jest bardzo utrudniona. Niestety nie udało mi się nagrać wszystkiego startu serwera, a w następnych odcinkach będzie się działo dużo grubiej. Mogę powiedzieć tyle, że to, co zaraz zobaczycie, to ja, który ma ogromne kłopoty, ponieważ mam tylko jedno i pół serca, nie, niecałe żelazne itemy, więc zadzwoniłem do Kotleta, który miał mi pomóc, ale to się zakończyło moją śmiercią. Zresztą sami zobaczcie. Halo? Dobrze, potrzebuję pomocy. O siema, ej, dasz coś? Proszę cię.
Co?
Jakie masz itemy? Potrzebuję pomocy. Mam jedno i pół serca, nie mam jedzenia.
Żelazo. Masz pół serca i nie masz jedzenia.
No.
Ja mam, dziew- ja mam dziewięć serc.
Ale masz jakieś itemy, masz dobre? Coś ten? Ty coś masz?
No ja te aktualnie kopię sobie diaksy.
Już? Ja naprawdę...
Znaczy, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie mam, może zaraz będę miał.
Bo ja serio, potrzebuję strasznie... O kurde, tam jest... <gasps> Ej, tam gdzieś musi być villager. Chcesz podać kordy?
Boję?
No.
Czy nie wiem, jak chcesz zapieprzać do podziemia, to spoko. Z tym pół serca, bez, jedza- bez jedzonka, spoko.
Ale w sumie dobra. Nie. O, diam-, diamenciki widzę już. Zazdro. Ale ja teraz muszę... Mam teraz walkę z zombie.
<laughs> Dawaj, jak go porobisz, to tam postaram się do ciebie przy- Chociaż nie, ja przyjdę.
Pokonałem! Pokonałem!
Ja teraz do ciebie nie przyjdę, bo jakby zaraz i tak jadę.
Po ja mam klasę Endermana, ty masz jaką klasę?
Człowiek.
Aha, czyli ty sobie klasę nie dałeś.
No bo nie wiem, nie, nie, nie miałem nic do wybrania. Miałem po prostu puste oki. Miałem kartki i czasami miałem puste oki.
Wiem, musiałeś po prostu pójść na następną stronę. Tylko to musiałeś. O, dobra, świnka, mam pożywienie.
No i co, i co ja mogę zrobić, jak jestem zwykłym człowiekiem?
No nic nie może zrobić, jakbyś survivala grał.
Może...
A co, a co ty masz jako Enderman?
Ja mam Enderman. Jestem słaby pod wodą, ale mogę... Ale jak klikam F, to perełka mi gdzieś leci.
A to, to jest O P!
Ludzie tam też mieli Elytriana niektórzy. No ja mam teraz dwa serca. Pożywienie. Potrzebuję jeszcze jednego pożywienia. Ja jestem już...
Jak, jak stary, jak mi dasz ten, jak mi, ja sam nie mam żarcia, jak dasz mi ten,
No ja mam czternaście serc, ale na pasku mam tylko dwa i pół.
jak dasz mi, jak dasz mi to coś do zmiany tego.
No okej, przecież to jest crafting taki tylko jeden.
A łatwy?
No tak, cztery netherite'y, cztery diamenty i jedna netherite'owa gwiazda. <laughs> Netherowa.
Nie, to powiem ci łatwo, łatwo.
<laughs> No, bardzo. Proszę, ja potrzebuję żarcia.
Dobra, daj mi to z Creative'a, kolego.
Tak, z kreatywa. Nawet operatora nie mam. Chyba. Dobra, idę na spawna, tam robię akcję ratunkową.
Co?
Jezu, prawie zginąłem.
Dla siebie?
O kurna, zapomniałem, że mnie woda bije. Mam pół serca.
Ja! Ej, dobra, ja biorę do wiaderka wodę, klepię ci i daję ci.
Ja do wody skoczyłem, jak ja mam przecież... To mnie bije, zginąłem.
I ten ja, ja ten ja człowiek, który ten ma zwykły survival i nie ma żadnych utrudnień. P, p, p. No kurde, musiało mi się to rozdupić teraz, ale mam deski, to luz, to sobie przepalę.
Na całe szczęście chyba wiem mniej więcej, gdzie zginąłem. I miałem żelazne ity. Ja się mam spodnie i budki tylko. Żelazne. Mam za to teraz trzynaście serduszek.
E, a ja mam cały set. Pum, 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 pum.
Jak coś X-ray nie jest dozwolony. Dobra, jest jakaś godzina albo dwie godziny po starcie i ja mam trzynaście serc i zginąłem z moimi itemami. Ja jestem w wodzie, muszę szybko wziąć moje itemy, zanim umrę.
To jebaj.
Dawajcie!
Ja już spadam, ja potem może będę.
Dobra, siema.
Nara.
Ale poczekajcie, pewnie zapytacie, skąd w ogóle mam, mam czternaście serc. To bardzo prosto. Po prostu zabiłem Sebę i Szczypsona dwa razy, przez co zdobyłem aż czternaście serc. Niestety zginąłem i też bardzo przepraszam, że tak tylko mało nagrałem, ale obiecuję, że w następnym odcinku będzie dużo grubiej i zobaczycie jedną z pierwszych bitek w diaksowych setach na serwerze. Tak więc wielkie dzięki za oglądanie, a jeżeli wy chcecie dołączyć na serwer, na ten serwer, to napiszcie mi, to, to, to napiszcie mi na P V, macie mojego Discorda w opisie. I jeszcze jedno, otworzyłem swojego własnego Discorda, link w opisie, więc wbijajcie. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!